O ósmej rano biegły rewident wchodzi do biura, aby rozpocząć swój pracowity dzień. W trakcie pracy spotyka się on z klientami w celu ustalenia przyszłych działań. Analizuje on także wstępnie procesy zachodzące w przedsiębiorstwie klienta. Po skończonej analizie nadchodzi czas na konsultację jej wyników. Następnie rewident prezentuje skonsultowane wyniki klientowi i szczegółowo je opisuje. O dwudziestej pierwszej nasz rewident z zadowoleniem wychodzi z biura, gdyż zdecydowanie woli pracować w domu.